W Pakuj Zdrowie nie obsługuje Was zwykły teoretyk, ale czynny praktyk. Od najmłodszych lat jestem związany ze sportem. Blisko piętnaście lat w treningach siłowych. dziesięć lat doświadczenia jako specjalista do spraw suplementacji. osiem lat doświadczenia jako certyfikowany trener personalny i doradca dietetyczny. Kojarzyć moją twarz możecie ze sklepu Sportowe Suple, w którym obsługiwałem Was przez ostatnie dziesięć lat.